Szanowni Państwo, to też to wystąpienie będzie takim tytułem wstępu do um, tego panelu, który za chwilę poprowadzimy, panelu dyskusyjnego, ale też i e, prowokacyjnie będzie sformułowane w taki sposób takiego pytania. E, po pierwsze, czy potrzebne nam są szkolenia antyterrorystyczne? Kto jest na tak, ręka w górę? Ja uważam, że tak, dlatego, bo mam firmę, która zajmuje się tymi szkoleniami. E, Szanowni Państwo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, Robert. Super. Wszyscy jesteśmy ciekawi. Jutro na warsztatach będziemy praktycznie się szkolić antyterrorystycznie. Zapraszam Was na te warsztaty. Słuchajcie, dlaczego podnieśliśmy rękę do góry? To już trzech, trzy osoby powiedziały dlaczego, ale to są pobudki raczej takie personalno-humorystyczne, tak? Ale dlaczego? Dlaczego się szkolimy antyterrorystycznie, skoro powiedzieliśmy sobie dzisiaj, jak popatrzymy na statystyki, to terroryzmem nie ma się po co zajmować. No bo jak popatrzymy na statystyki, no to w Polsce się od wielu, wielu lat nic nie wydarzyło, poza tym Wrocławiem, który na siłę gdzieś tam próbujemy przepchnąć jako zdarzenie o charakterze terrorystycznym. To dlaczego my się zajmujemy szkoleniami antyterrorystycznymi? Po co? Mhm. Świetnie, czyli przygotowu- przygotowujemy się do, zagro- do zagrożeń asymetrycznych, które ciężko zidentyfikować i ciężko wycenić w liczbach. Super. Zadam drugie pytanie, słuchajcie, jeszcze bardziej prowokacyjne. Czy możemy szkolić się antyterrorystycznie online? Ktoś powie bzdura. Do bardzo dobrze, do znaczy bardzo dobrze, ja też tak uważam, do pewnego zakresu. Chcę wam przedstawić e, pewien temat dotyczący szkoleń antyterrorystycznych, e, ale w innym trochę wymiarze, właśnie w wymiarze online. E, ja powiem, jak u mnie się zrodził ten pomysł. Narodziła się pandemia, słuchajcie, prowadzę firmę szkoleniową, pandemia, nie wolno się szkolić, mówię koniec, siedem kredytów, Stelmach pod most, nie poradzisz sobie. Mówię nie, móżdżymy, móżdżymy, słuchajcie, wymyśliliśmy, opracujemy, stworzymy platformę szkoleń online, platformę e-learningową. Obliczyliśmy, ile to kosztuje, wersja niskobudżetowa kosztuje mało, bo Stelmach się może ponagrywać, lubi gadać, w związku z tym nazwiemy to kursem online i będzie rewelacja, będziemy to ludziom sprzedawać. Ja mówię, nie no, jak ja zacznę takie kursy sprzedawać, to my nic nie zarobimy, bo jak ktoś zobaczy pierwszy kurs, to już więcej niczego nie kupi. Albo robimy coś na trzysta procent, albo nie robimy w ogóle. W związku z tym zainwestowaliśmy w temat, bo stwierdziliśmy, jeżeli zbudować platformę, to zrobić taką, żeby była interaktywna. I to, co pan tutaj powiedział, do pewnego momentu. Jakie są, jakie są zalety szkoleń antyterrorystycznych online dla szkolonych?
Koszty. Słuchajcie, koszt szkolenia antyterrorystycznego, które musimy przeprowadzić z pracownikiem gołym, który nie ma w ogóle żadnego pojęcia. Nie zna cztery U, nie zna żadnych procedur, nic nie wie o obiekcie, w obiekcie nic nie robił, z pierwszej pomocy coś tam robił i tyle. Jaki jest koszt takiego szkolenia wstępnego, które i tak musimy zacząć, żeby musimy mu coś tam powiedzieć, musimy mu przedstawić podstawowe zasady postępowania i tak dalej. Jeżeli zrobimy to w kontakcie, to, tak, to, to pewnie nam to wyjdzie takie spotkanie na dwadzieścia osób szkolonych, nie wiem. Jak znajdziemy tanio, niskobudżetową firmę, to pewnie tysiąc złotych, może dwa tysiące za taki jeden dzień szkolenia. Takie średnie ceny chyba w Polsce są takich spotkań. Wychodzi to średnio sto złotych na pracownika. To jest dużo? Jest to do przyjęcia, ale jeżeli tych pracowników mamy, słuchajcie, tysiąc, to po pierwsze jaki mamy problem? Że ich musimy zebrać w danym czasie, że oni muszą dostosować. Mamy pracowników banku, słuchajcie, oni pracują od godziny tam dziewiątej, dziesiątej do osiemnastej, zróbmy im jeszcze cztery godziny szkolenia. W sobotę muszą przyjść do pracy, bez sensu, to się nie uda, nie? Więc zrobimy im to szkolenie, ale pewnie raz na kilka lat. Zatem rozwiązaniem w tego typu tematach może być szkolenie online, ponieważ ono po pierwsze, pierwsza jego cecha, jest tanie. Szkolenie online w zakresie takim sześciogodzinnym można przeprowadzić dla jednego pracownika w wysokości od pięciu do piętnastu, do dwudziestu, do trzydziestu złotych max. Naprawdę. Dlaczego? Bo jeżeli w organizacji jest tysiąc osób, to nam się to fajnie, fajnie rozkłada, te koszty się nam rozkładają. Co więcej, my to szkolenie możemy zrobić dedykowane, ponieważ my możemy to szkolenie przygotować na obiekcie tego zamawiającego szkolenie. Czyli jedziemy tam z ekipą filmową, nagrywamy scenki, dostosowujemy je do procedur i jeszcze wcześniej sprawdzamy procedury, robimy z tego materiały filmowe, do tego dokładamy interaktywności, quizy, testy, animacje i po miesiącu pracy przychodzimy i mówimy: panie zarządzający, ma pan produkt za dwadzieścia złotych za pracownika, on przechodzi ten kurs w cztery godziny, ma podzielony na dwadzieścia modułów, moduł trwa dwadzieścia minut, on ma trzy tygodnie na zrobienie całości. Jest to fajne? Jest, ponieważ jaki mamy kolejny atut tego szkolenia? Aktualność. Możemy je uaktualniać co rok, co dwa, co trzy. Kolejny aspekt, powszechność. Przy fluktuacji pracowników, jeżeli robimy szkolenia stacjonarne, to oni przychodzą, zmieniają nam się pracownicy, musimy znowu organizować szkolenie, bez sensu. Jeżeli my bierzemy taką platformę szkoleń online na rok w umowie, mamy do przeprowadzenia szkoleń dla tysiąc, dwóch tysięcy pracowników, każdy nowy pracownik od razu dostaje hasło, login do takiego szkolenia, przechodzi sobie w dwa tygodnie i słuchajcie, on już się będzie zachowywał świadomie, czyli nie dojdzie do zdarzenia takiego jak w autobusie M P K we Wrocławiu, nie? Że wchodzi sprawca, student, zostawia torbę, wychodzi, kobieta go obserwuje, mówi: o, jest pewnie jakieś zagrożenie, idzie do kierowcy, mówi: panie kierowco, Tam człowiek zostawił torbę, jestem przerażona. A co kierowca mówi? Proszę pani, niech pan mi weźmie tą torbę i przyniesie do mnie i postawi na pierwszym siedzeniu. Ona idzie, bo lider bezpieczeństwa tak powiedział, bierze torbę, kładzie, kierowca się zatrzymuje, wynosi ją na zewnątrz. Wtedy dochodzi do szybkiego spalania, nie do wybuchu. Jeszcze jak słyszałem te przekazy medialne, które mówiły, e, w porę wyniesiona torba nie wybuchła. Jak jeszcze usłyszałem w porę wyniesiona torba, że to dobrze, to dramat. I teraz słuchajcie, kto jest, kto popełnił błąd w tym całym zdarzeniu? Student, nie? Bo źle zmieszał składniki i nie wybuchło. Kto jeszcze? Kierowca. Kto jeszcze? Kto popełnił największy błąd? Ci, którzy go nie wyszkolili, nie? Bo teraz słuchajcie, my nie możemy stawiać zarzutu komuś, kto zachował się intuicyjnie. Często, gdy wchodzimy na jakieś tam spotkania, szkolenia, też prowadzicie różnego rodzaju spotkania, szkolenia, jest trochę tak, że wchodzimy do organizacji, w, w szkole mi się tak zdarzyło, na przykład wchodzę do szkoły, szkoła świadoma, super, inwestuje w bezpieczeństwo, po południu się spotykamy z nauczycielami, pani dyrektor rozmawia, wszystko przygotowane, szkolenie praktyczne, fajerwerki, worki na głowach, strzelanie nad głową, kajdanki, harat nożami. Nie, to nie my, my tego nie robimy, ale generalnie są takie firmy, które tak robią. Tak, tak. I teraz słuchajcie, wchodzę na szkolenie, e, witam się z panią sprzątającą, z panem i tak dalej, wchodzę na górę, pytam się pani dyrektor, wszyscy są? No tak, wołam ją na zewnątrz i mówię, wie pani co, ale nie zacznijmy, nie zaczynajmy tego szkolenia, bo tam są dwie panie sprzątające, one są od was? No tak, ale to są sprzątaczki. Mówię, no to co? Nie? Najważniejsze, najważniejsze osoby w tym systemie, mikrosystemie bezpieczeństwa. Tak, najwięcej widzą, podejmują krytyczne dla bezpieczeństwa decyzje, nie? To one włączą ten e, sygnał, te trzy dzwonki i tak dalej, raportniku, o, o, wejdź, wejdźcie sobie, słuchajcie, na, na stronę N I K u, pobierzcie sobie raport N I K u w kontekście e, przygotowania szkół do, do bezpieczeństwa. Dramat, dramat, to jest po prostu dwa tysiące dwudziesty rok. Te wnioski, które tam można wyczytać, są, są dramatyczne. Ktoś powie, no tak, ale bardzo dużo zrobiliśmy dla bezpieczeństwa szkół, bo wprowadziliśmy rekomendacje ministra edukacji trzy lata temu, żeby były na przykład dwa sygnały alarmowe. Tam proszę ruszyć, żeby było aktywnie, żebyśmy mieli jakiś, jakąś prezentację. Natomiast nie, nieprawda, ponieważ weszły następne, które już mówią tylko o jednym sygnale. Poza tym dziewięćdziesiąt procent szkół e, średnio w to zainwestowała, bo nie ma na to środków, żeby zaimplementować sygnały ostrzegania, alarmowania dedykowane do charakteru zagrożenia. Edukacja to samo. Powiedzcie, jakie ja mam prawo edukować antyterrorystycznie?
Nie? Dobre pytanie. Ja mogę powiedzieć, hmm, no ja właśnie to sobie pytanie zadałem, jak e, kończyła się moja kariera w żandarmerii w dwa tysiące osiemnastym, siedemnastym, szesnastym roku. Mówię sobie, dobra, ja idę do cywila, będę robił pieniądze. I taka szybka refleksja, ty Stelmach, ale jak ty chcesz robić pieniądze, jak ty tylko w żandarmerii pracowałeś i w wojskach specjalnych, ty nic nie umiesz. Ja mówię, no tak, to ja pójdę do Akademii Wojsk Lądowych, zostanę nauczycielem i zdobędę kwalifikacje. I ja naprawdę mówię o tym poważnie, słuchajcie, bo jest mnóstwo antyterrorystów, kontrterrorystów, byłych funkcjonariuszy i każdy mówi, dobra, ja będę szkolił. A ja się pytam, a gdzie masz uprawnienia pedagogiczne? Mówimy tu o edukacji, słuchajcie. Jeżeli ja mam oddać bezpieczeństwo swoich dzieci facetowi z gromu, super, on naprawdę fajnie zabijał nożykiem, agrafką, jak John Wick i tak dalej, super. Ale on ma metodycznie szkolić moje dzieci. Jeżeli on nie ma uprawnień pedagogicznych, nie ma, nie ma odpowiedniego wykształcenia i tak dalej, ja go mega szanuję, on ma być może trzysta razy lepsze kwalifikacje od tego, niż ja prowadzę szkolenia w kontekście merytoryki antyterrorystycznej. Ale pytanie, jak? Tego naprawdę trzeba się nauczyć. Gdy poszedłem do tego A W L-u, wysłuchałem wszystkich tam audiobooków, które były dostępne, bo nie miałem czasu czytać i dopiero po dwóch, trzech latach mogę powiedzieć, że jakoś tam daję radę w kontekście prowadzenia szkoleń. No i teraz to, to powtarzam to pytanie. Czemu nie mamy w Polsce certyfikacji trenerów do spraw bezpieczeństwa? Nie? To pytanie naprawdę mocne w kontekście edukacji. Wie, wiecie, ile mamy w tej chwili firm, trenerów, ludzi, którzy mówią, dobra, ja cię wyszkolę, nie? A teraz pytanie, kto to weryfikuje? Nikt. Nikt. Nie? Ale to są takie tematy wywołane do dyskusji, o której zaraz powiemy. Kończąc temat, bo już za długo gadam, temat szkoleń e-learningowych, proszę.
Ja bym się odniósł do tego, co pan powiedział w kontekście certyfikacji.
Mhm.
Nie do końca bym się z tym zgodził, natomiast na pewno zgodziłbym się z jednym, żeby połączyć jedno i drugie.
Mhm.
Doświadczenie z wiedzą, jak to, jak to doświadczenie przekazać.
Mhm.
Nie wiem, czy do tego jest potrzebna certyfikacja. Uprawnienia jakieś, tak, ale certyfikacja nie wiem. Nie, nie jestem przekonany do tego.
Mhm. Okej, okej.
A ja mam, wie pan co, poważne wątpliwości co do skuteczności tych szkoleń.
E-learningowych.
Dokładnie tak.
Dlaczego?
No dlatego, że po drugiej stronie, ma pan, jeśli ma pan tutaj salę ludzi, którzy się szkolą, tak, ma pan wpływ na to, na uczestników tego szkolenia.
To jest interakcja.
Mhm.
Po drugiej stronie ten człowiek po prostu, szef mu kazał odbyć szkolenie za dwadzieścia złotych, prawda, leży na tapczanie i nic nie robi.
Jasne. Mhm.
I odbył szkolenie. Klik, enter, dziękuję, do widzenia, jestem przeszkolony.
E, tak, tylko że jasne.
Skutek tego jest dla mnie generalnie, jeśli ja miałbym swoich ludzi szkolić, na pewno bym nie, na pewno bym i nie wysłał na szkolenie e-learningowe.
Czy, dobra.
Ale fajne, ale fajnym połączeniem byłoby z kolei tutaj, jeżeli chodzi o tą kwestię, szkolenie e-learningowe z mojego punktu widzenia plus ćwiczenia praktyczne, które, które, które się odbędą na podstawie tej, na, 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 na bazie, na bazie
Mhm. No. Na bazie tego. Mhm. I
Ewentualnie mógłby zweryfikować.
tego. Tak, pewnie.
tak, ja, ja tylko o tym mówię. Słuchajcie, ja tylko o tym mówię. Nie nauczymy online udzielania pierwszej pomocy. Nie nauczy... Ktoś był z was na kursie K P P? Ja byłem. I w większości kursów K P P przechodzimy najpierw moduł online. Dlaczego? Dlatego, żeby zaoszczędzić czas. Ja się zgadzam z panem, że się ktoś położy na kanapie, ale on równie dobrze przyjdzie na to szkolenie i usiądzie w ostatniej ławce i on też w ogóle tego nie, tym nie będzie zainteresowany.
Jak będzie miał pan asertywnego szkolącego, to
Jasne, pewnie ja go mogę zmusić. Ja naprawdę mam no, trochę lat doświadczenia i naprawdę są oporni na edukację, uwierzcie mi, nawet w kontakcie fizycznym. Ja słuchajcie, jeżdżę teraz do Krakowa, mam trzydzieści tam kilka tematów, czy kilka, trzydzieści kilka szkoleń, oni dostają to szkolenie za darmo, jest fizycznie w kontakcie, ja przywożę broń, pałki, wszystko, wchodzę na salę, słuchajcie, sala jest wielka, dwadzieścia osiem rzędów. Zgadnijcie, w których rzędach wszyscy siedzą, jak ja wchodzę na salę. Wszyscy siedzą w ostatnich, już komputery otwarte, wszystko przygotowane do tego, żeby prowadzić swoje życie drugie w ramach tego szkolenia. E, oczywiście ja, ja projektuję to szkolenie, że ono się udaje. E, I oni po dwudziestu minutach stwierdzają, dobra, zamykają komputery i tak dalej. Natomiast bardzo dużo zależy od tego, kogo mamy po drugiej stronie. E, I szkolenie online, to, które my robimy, nie da rady tego zrobić bez interaktywności, nie przejdziesz dalej. Oczywiście ktoś może powiedzieć, tak na siłę to ja poprzeklikam i tak dalej, ale nie puści cię system dalej, bo nie odpowiesz na pytanie, jak nie przerobisz pewnego materiału. Nie dostaniesz certyfikatu, nie zaliczysz go. Kto przechodził?
S M S-a, nie?
Nie, no wiadomo, no słuchajcie, zawsze znajdziemy, e, zawsze znajdziemy rozwiązanie.
Pracy niż obejrzenie kursu, to już
Tak, dokładnie. Tak, a poza tym, słuchajcie, jeżeli jest dobrze zrobiony film, ciekawy i tak dalej, to, to nawet malkontentów wciągnie. Ktoś was zrobił takie, kiedy, takie szkolenie jest w online na, e, dotyczące prania brudnych pieniędzy na, e, na inspektorze informacji finansowych, na generalnym inspektorze informacji finansowych. Ja to przeszedłem, słuchajcie, droga przez mękę. Ja takiego szkolenia online nie chcę drugi raz przechodzić. Tyle treści, po dziesięciu minutach byłem zmaltretowany psychicznie, przeszedłem to szkolenie, mam certyfikat, ale mega trudne, ża- prawie żadnych interaktywności, same akty prawne. I ja to podzielam. To może się udać, ale tylko i wyłącznie jako szkolenie wstępne, na zaczęcie, na przeszkolenie powszechne, zbudowanie świadomości i później wchodzimy z praktyką. Melduję, że skończyłem.